Cześć, witajcie, z tej strony Halyna, a w dzisiejszym odcinku nagramy sobie deathruna zrobionego przez widza.
Siema.
Dokładnie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to dobijcie pod tym materiałem tak z 20 łapek w górę, a jeżeli jesteście nowi, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ do końca wakacji chciałem dobić 150 subskrypcji. A teraz bez przedłużania lecimy z odcinkiem. Dobra, lecimy na pierwszy level. Aha, okej, dobra. Dobrze, zaczynamy. Czyli tak, tutaj trzeba zbejtować sobie trapa. I cyk, trap zbejtowany, lecimy. Pierwszy etap to są kwadraciki po prostu. Myślę, że to nie sprawi mi jakiejś dużej trudności, mam taką nadzieję. Okej, jednak mi sprawi. Oczywiście w komentarzu możecie napisać, ile razy zginąłem. Ogólnie przechodząc tego deathruna. Jak ktoś zapomniałem, jak ktoś policzy dobrą ilość razy, to przypnę mu serduszko, więc zapraszam do liczenia. Uff, ogólnie ile czasu robiłeś tą mapę?
Około 10 godzin.
No nie. A ile etapów ma? Ile etapów ma w sumie?
14 albo 13.
Okej. Co? Już byłem na ostatnim, już wskakiwałem. Ja w deathrunach jestem tak słaby, że to jest taki hit.
Akurat to zobaczyłem, jak zeskakiwałem z spadów tutaj.
Jestem tak słaby w deathrunach, że to jest... A, no. Przecież to będę do jutra robił. Dobra, widzimy się po cięciu. Oczywiście. O, zobacz, ostatni skok. Skok nadziei. Jest! Mamy pierwszy etap za sobą. Dobra, idziemy teraz z bounce padami. Okej. To chyba nie ma żadnej trudności w tym. Dobra, jesteśmy. Teraz bejtowanko trapków. To myślę, że na easy wyjdzie.
No i dokładnie, nice. Idziemy z trzecim etapem. A, okej, dobra. Okej. Oczywiście, jeżeli wy chcecie zrobić dla mnie jakąś mapę, to wystarczy, że napiszecie to w komentarzu, a ja was zaproszę do znajomych i zagramy sobie. Dobra, jesteśmy już w którym etapie? W czwartym etapie. Znowu to samo, co było w pierwszym. Okej. Okej, dobra. Ogólnie przed nagraniem mówił, że ta mapa jest prosta, Z, więc mam nadzieję, że tak będzie. Dlaczego mnie zepchnąłeś?
Ja chciałem tutaj wskoczyć, a ty akurat skoczyłem.
Nie spychaj mnie. Muszę to przejść. Przed północą fajnie, jakbym skończył to przechodzić. Dobra, mam na to inny sposób.
Dobra.
Trochę oszukamy, ale nie do końca. No jednak nie oszukamy.
Ja to specjalnie akurat zrobiłem z tym.
Musimy to przejść. Nie ma takiej opcji, że się poddam. Muszę teraz przejść. Clickbaitik. Oczywiście nie umiem wskoczyć normalnie na kwadrat, bo jestem jakimś totalnym noobem w ten tryb. Ja już sobie wyobrażam mój montaż tego odcinka. Będę to robił. O, uwaga. Jest, jesteśmy na piątym etapie. I uwaga, bierzemy shadowki. Rozumiem, że mamy tam wskoczyć shadowką, tak?
No.
A, na easy. Ja cię kręcę, no to mnie teraz załatwiłeś. O matko. Ale dobra. Dobra, lecimy, już wiem, że to jest trap. Nie, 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 nabiorę się już na niego. Dobra, to będzie easy. I jesteśmy w siódmym etapie jakże fajnego deathruna i naprawdę widać, że Z się postarał przy robieniu tej mapy. O, impulsy. To może być... O, jestem. Jestem w ósmym etapie. Na ósmym etapie. Okej, teraz takie coś. No i cyk, dziewiąty etap. Easy. Idziemy bez zatrzymywania, bez cięć. Idziemy po prostu. No i jesteśmy w 10. O ja cię. Kulą będzie. No dobra. No to będzie już jeden, myślę, że z cięższych etapów do przejścia. Ale my się nie poddajemy. Nie, nie, nie. Pierwsze zbejtujemy. Dobra. I teraz cyk, tak?
O, nie w tą stronę się odepchnąłem. Fajnie. Easy. Jesteśmy w 11 etapie, na 11. No i skaczemy sobie po kółeczkach. Kółeczkach. Trzecie, czwarte i przy czwartym spadamy. Tak jest, no za łatwo przecież też nie może być, prawda? Musimy mieć jakąś trudność. A tą trudnością było... Jest. A, nie zginąłem. No, na spokojnie to trzeba. Jesteśmy przy czwartym kółeczku.
Tutaj dwójka jest w ogóle.
O, dwójka. A to chyba chodziło o 12, tak? 12 etap.
No.
A, bo tu nie ma tego etapu, no dobra. A, tu jest 12, okej. Czy tam się pewnie pomyliłeś po prostu. Dobra, bejto.
No, przez przypadek podałem.
Bejtowanko na easy. No i cyk. Tutaj o co chodzi? A, przesuń się. No, wiem. Dobra, jesteśmy na 13 etapie. 13 niby pechowy, ale nie dla nas. Dla nas to jest bardzo easy. Okej. Jesteśmy. I mamy pieniążka. I to jest koniec, tak? Jeszcze nie przeczytałem, co tu było napisane. Ale teraz przeczytam.
To kliknij jeszcze.
To już koniec. Zostawcie łapkę w górę i suba. Zbierz monetę. No i dokładnie, z tym się zgadzam. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominam, jeżeli jesteś nowy, to zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, a jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie pod tym materiałem 20 łapek w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!